Witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Jarosiński, jestem prywatnym nauczycielem matematyki. W dzisiejszym nagraniu chciałbym opowiedzieć Ci o wzorach, definicjach i twierdzeniach, których nie ma w karcie wzorów na maturze podstawowej, a które mogą przydać się w zadaniach na tym właśnie poziomie. Żeby nie być gołosłownym, w tym pliku, który teraz widzisz po prawej stronie, umieściłem przykłady zadań maturalnych, w których dany wzór rzeczywiście był potrzebny. Jeśli chcesz mieć dostęp do tego pliku wraz z zadaniami w wersji P D F, to należy wejść na mojego fanpage'a na Facebooku, polubić profil i wtedy będziesz miał dostęp do pliku, który będziesz mógł sobie pobrać. A teraz zaczynajmy omawianie tych wzorów, definicji i twierdzeń, które rzeczywiście nie ma w karcie wzorów, a które mogą być potrzebne na maturze podstawowej z matematyki. Pierwsze zagadnienie, które tutaj wyszczególniłem, to są błędy. I tutaj trzy rzeczy, których, które mogą się jak najbardziej przydać. Błąd bezwzględny, czyli różnica pomiędzy wartością rzeczywistą i przybliżoną, ale ta różnica zawsze jest podawana jako liczba dodatnia. No nikt z nas nie słyszał, że popełniłem minus dwieście złotych błędu na przykład, nie? Pomyliłem się o dwieście złotych. Tak się mówi, dlatego ten błąd bezwzględny zdefiniowany jest w oparciu o wartość bezwzględną. Błąd względny dzieli błąd bezwzględny przez wartość rzeczywistą. Błąd względny troszeczkę więcej mówi e, odnośnie samego błędu, no bo jeśli ktoś ci powie, że popełnił dwieście złotych błędu, no to nie wiesz, czy to jest w sumie dużo, czy, e, czy nie, bo to dwieście złotych mógł popełnić, mając na koncie na przykład tysiąc złotych i to wtedy błąd względny wynosi e, dwadzieścia procent, a mógł popełnić, mając na koncie milion złotych i wtedy ten błąd jest praktycznie pomijalny. Dlatego mm, równie ważne jest określenie błędów, błędu względnego, który odnosi się do rzeczywistości. No i taki błąd oczywiście możemy sobie wyrazić w procentach, jeśli ten ułamek, który nam wyjdzie z tej liczby, pomnożymy razy sto procent, wtedy wyrazimy go w procentach, o co też często pytają na maturze. Samo przybliżenie może być zrobione z nadmiarem albo z niedomiarem. Przybliżenie z nadmiarem to sama nazwa już wskazuje. Przybliżenie jest nadmiarowe, jest nad, jest większe od wartości rzeczywistej. E, więc jeśli rzeczywiście P jest większe od R, no to mowa jest o przybliżeniu z nadmiarem. W przeciwnym przypadku mamy do czynienia z przybliżeniem z niedomiarem. Dalszy dział mamy funkcję kwadratową. Tutaj analizując zadania maturalne chciałbym już troszkę więcej tych wzorów wyszczególnić. Pierwszy z nich to jest wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka. Możemy taką pierwszą współrzędną wierzchołka obliczyć, mając miejsca zerowe funkcji kwadratowej. Ja tutaj posłużę się poglądowym rysunkiem. Jeżeli mamy hiperbolkę i ta hiperbola, ta parabola, przepraszam, ma dwa miejsca zerowe x jeden, x dwa, No to widzimy, że oczywiście wierzchołek musi być pomiędzy miejscami zerowymi. W związku z tym P możemy obliczyć jako średnią arytmetyczną tych miejsc zerowych. Okazuje się, że skoro w P jest oś symetrii, no to taka zależność nie działa tylko dla miejsc zerowych, ale także dla, działa dla wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje te same wartości. Czyli gdybym wyszczególnił dwa takie argumenty, na przykład popatrzmy, tu jest ta sama wartość i mamy jakieś dwa argumenty, ten i ten, no to oczywiście pomiędzy nimi też jest wierzchołek. Czyli to nie działa tylko dla miejsc zerowych, ale dla dwóch dowolnych argumentów, dla których funkcja posiada te same wartości. I to już tutaj w jakimś zadaniu maturalnym było wykorzystane. Dalej w karcie wzorów nie ma punktu szóstego, czyli przecięcia z osią O Y funkcji kwadratowej. Jest to współczynnik c takiej funkcji w rozwinięciu ax kwadrat plus bx plus c. Oczywista sprawa, no ale jednak jej nie ma, więc należy ją wyszczególnić. Dalej mamy równanie osi symetrii. Oś symetrii jest to prosta, która przechodzi przez wierzchołek. Zauważcie, że to nie jest funkcja. Jest to przyporządkowanie typu x równa się. No właśnie, ile równa się x? No przechodzi przez wierzchołek, czyli x musi być równe pierwszej współrzędnej wierzchołka. To jest równanie osi symetrii funkcji kwadratowej. Następnie mamy punkt ósmy yy, i radę, co zrobić, jeśli mamy policzyć najmniejszą i największą wartość funkcji kwadratowej w podanym przedziale. Yy, no i znowu posłużmy się rysunkiem, może narysujemy sobie nową parabolę. Yy, jeżeli mamy dany jakiś przedział, powiedzmy odtąd dotąd, no to należy najpierw zwrócić uwagę, czy wierzchołek leży w tym przedziale. W naszym przypadku leży. W związku z tym wartości największej i najmniejszej należy wybrać spośród trzech. Z wartości wierzchołka i wartości krańcowych przedziału. Jeśli takie trzy wartości sobie zrobimy, no to tylko one mają wpływ na zbiór wartości całej funkcji. Widzimy, że tutaj max jest w wartości krańcowej, a minimalna wartość jest akurat w wierzchołku. Zupełnie inna historia jest, gdy wierzchołek nie należy do przedziału. Jeśli wierzchołek nie należy do przedziału, czyli na przykład zajmujemy się przedziałem następującym odtąd dotąd, no to wtedy wartość maksymalna i minimalna są na krańcach, czyli maksimum mamy na jednym krańcu i minimum mamy na drugim krańcu przedziału, w którym optymalizujemy funkcję kwadratową. I to wszystko mamy napisane tutaj, to jak najbardziej obowiązuje i pojawiło się już parę razy na maturze, więc należy się tego spodziewać. I punkt dziewiąty, który mówi, co zrobić, żeby rozwiązać dowolną nierówność kwadratową. Należy policzyć miejsca zerowe, albo używając delty, albo po prostu sprowadzając Jakieś, jakąś nierówność do postaci iloczynowej, należy narysować poglądowy rysunek oraz odczytać rozwiązanie. Więc te rzeczy muszą być zrobione, żeby, żeby narysować, żeby rozwiązać nierówność kwadratową. Oczywiście należy pamiętać o paru rzeczach, o, o tym, jak na, muszą być zwrócone ramiona funkcji kwadratowej, o tym, że jeśli nierówność jest typu ostrej i nieostrej, no to trzeba zwrócić uwagę na nawiasy. No, taka nierówność, domykamy oczywiście nawiasy. Jeśli jest większa od zera, no to nawiasy powinny być już otwarte. Więc to są te rzeczy, gdzie można tutaj jeszcze stracić punkty. Dalej mamy zadania na dowodzenie. I ogólnie w dowodzeniach nierówności bardzo często korzysta się z faktu, że kwadrat liczby rzeczywistej jest nieujemny. Więc na szybko przykład zadania. Można by było udowodnić, że popatrzmy, dwa x kwadrat plus cztery x plus cztery jest większe bądź równe zero. No tak, bo takie wyrażenie jak to możemy rozbić, zobaczcie, na sumę kwadratów. X kwadrat plus cztery x plus cztery plus x kwadrat. No i pierwsze z nich oczywiście sprowadza się do wzoru skróconego mnożenia. Jeśli sprowadzimy jakieś dane wyrażenie do kwadratu albo do sumy kwadratów, tak jak tutaj, to wystarczy napisać, że kwadrat liczby rzeczywistej jest nieujemny, co za tym idzie, taka suma musi również pozostać nieujemna, czyli większa bądź równa zero. I o tym mówi punkt dziesiąty. Punkt jedenasty mówi, że jeśli liczba dzieli się przez liczbę a z resztą b, dając w wyniku k, to zapisujemy ją w postaci a razy k plus b. No właśnie, na przykład liczba podzielna przez trzy z resztą dwa to trzy k plus dwa. No i jest wiele zadań typu udowodnij, że i na przykład, jeśli miałbym podać przykładową treść, no to podałbym, że kwadrat liczby naturalnej przy dzieleniu przez trzy wyrzuci tylko resztę zero lub jeden. Warto sobie to przeanalizować, czyli sprawdzić rzeczywiście, że liczby postaci takiej przy dzieleniu przez trzy mogą wyrzucić resztę tylko zero lub jeden, czyli trzeba by było wykonać te obliczenia, wyciągnąć trójkę przed nawias, no a potem zauważyć, że reszty, które zostaną w tym przypadku będzie zero, w tym przypadku będzie jedynka i w tym też. Do czegoś takiego służy właśnie stwierdzenie numer jedenaście. Dalej mamy cechy podzielności liczb, które mogą się przydać na maturze podstawowej, chociażby w zadaniu z kombinatoryki, gdzie są zadania typu e, oblicz, ile jest liczb na przykład pięciocyfrowych e, podzielnych przez e, pięć na przykład. No i wtedy trzeba wiedzieć, jaka jest cecha podzielności przez, e, przez pięć. E, ale nie tylko w tego typu zadaniach. Należy te cechy, które tu wypisałem, znać. Oczywiście są też inne, jest cecha podzielności przez osiem, której tutaj już nie zamieszczałem, bo wydaje mi się, że ona na tym poziomie już jest zbyt już skomplikowana. Potem mamy wzory z funkcji.
Mamy praktyczne zastosowanie współczynników funkcji liniowej y równa się ax plus b. O co tutaj chodzi? No, posłużę się przykładem. To pokazuje, jak szybko można narysować funkcję typu trzy x plus dwa. Jeżeli mamy układ współrzędnych i jednostkę weźmiemy sobie na jedną kratkę, to popatrzcie, że ja ten wykres narysuję w pięć sekund. Wiem, że jest przecięcie z dwójką i wiem, że nachylenie wynosi trzy. I popatrzcie, rzeczywiście zajęło mi to pięć sekund. Oczywiście sobie to przedłużę i mam yy, całą funkcję narysowaną. Skąd ja to tak szybko zrobiłem? No, współczynnik b mówi mi o przecięciu z osią y, ok? A współczynnik a, czyli w naszym przypadku trójka, mówi mi o nachyleniu, czyli idąc raz w prawo, zawsze idę jeden krok w prawo, idę trzy razy do góry, aż dojdę do wykresu. I tak od każdego punktu tego wykresu. Od tego punktu teraz idę raz w prawo i znowu raz, dwa, trzy do góry. Korzystając z tego można bardzo szybko odczytywać i bardzo szybko rysować wykresy funkcji. Punkt czternasty, który mówi, że funkcja liniowa jest rosnąca, malejąca, stała, odpowiednio gdy współczynnik a jest dodatni, ujemny lub równy zero. No to to chyba pozostawiamy bez komentarza. No i należy również znać pojęcia dotyczące funkcji. Miejsce zerowe przydaje się bardzo często. Trzeba wiedzieć, że miejsce zerowe to jest argument, czyli to jest x. Jak jest pytanie oblicz miejsce zerowe, to jest oblicz x-a. Jakiego x-a? Takiego, dla którego funkcja przyjmuje wartość zero. Przydatna jest dziedzina, zbiór wartości, może się przydać znajomość osi rzędnych i odciętych. Dalej są przekształcenia funkcji. No warto je znać, tutaj wypisałem przykładowe zadania, gdzie takie przekształcenia się przydają. No i własności funkcji wykładniczej. Funkcja wykładnicza ostatnio praktycznie cały czas pojawia się na maturze podstawowej, czyli zbiór wartości od zera do plus nieskończoności, dziedzina, czyli wszystko możemy tutaj za x sobie wrzucić. Gdy a jest większy, taka funkcja jest rosnąca, w przeciwnym przypadku jest funkcją malejącą. No i do tej wykre-, do wykresu tej funkcji zawsze należy punkt zero, jeden, ponieważ jeśli za x wstawimy zero, to a do zerowej, dowolna liczba podniesiona do zerowej wyrzuci nam jedynkę. Punkt osiemnasty mamy ilość rozwiązań układu równań. Często też są pytania właśnie o ilości rozwiązań. Wtedy najlepiej jest sobie to przeanalizować jako dwie proste. No dwie proste mogą mieć zero rozwiązań wtedy, gdy są równoległe i się nie pokrywają. Jedno rozwiązanie, gdy nie są równoległe, czyli po prostu się przecinają, i nieskończenie wiele rozwiązań, gdy się równo, gdy są równoległe i w szczególności pokrywają się, czyli wtedy mają nieskończenie wiele punktów wspólnych. Punkt dziewiętnasty mamy i, i dwudziesty to jest jedna rodzina wzorów, czyli wzór na dowolny wyraz ciągu arytmetycznego i geometrycznego, mając dowolny inny. Czyli o czym mówi ten wzorek? No jeśli mam na przykład Podany trzeci wyraz i podany siódmy wyraz, no to bardzo łatwo można znaleźć R-a, bo z siódmego wyrazu, z trzeciego wyrazu otrzymam siódmy, dodając tyle R-ów, ile wynosi różnica indeksów. Różnica indeksów siedem odjąć trzy to jest cztery, więc dodam cztery R i obliczę siódemkę. Więc jeśli wiem, że na przykład A siedem by było równe dziesięć, a A trzy było równe minus dwa, to wystarczy to tutaj wstawić i policzyć sobie R-a i już widzę, że R w tym przypadku wynosi trzy. No i to może być bardzo pomocne, gdy te wyrazy będą typu na przykład A trzy, a będzie podany wyraz A dwa tysiące dziewiętnaście. Wtedy yy, ciężko jest inaczej yy, obliczyć yy, R, jak nie właśnie używając tego tutaj wzorów, że trzeba dodać tyle R-ów, ile wynosi różnica indeksów. Analogicznie jest z ciągiem geometrycznym, tylko tutaj oczywiście mnożymy. Kapitalizacja odsetek również może, może się przydać. Tutaj jest przykład zadania, wtedy wystarczy do tego wzorku wstawić. Dalej mamy wzory z geometrii, czyli ilość przekątnych w n-kącie i oraz sumę miar kątów. Oczywiście jeśli taką sumę kątów podzielimy przez ilość tych kątów, no to otrzymamy, jaką miarę ma kąt wewnętrzny n-kąta foremnego. Potem wzór na długość przekątnej kwadratu, który wszyscy doskonale znamy, ale nie ma jej w karcie wzoru, więc umieściłem tutaj. Możemy wyszczególnić pewne zależności dla trójkąta równobocznego, w szczególności, że wysokość to jest suma promieni e, okręgów wpisanych. Ja to może narysuję i, e, i wyjaśnię, jeśli dla kogoś to jest jeszcze nieoczywiste. E, mamy okrąg opisany na trójkącie równobocznym i możemy też e, okrąg sobie w taki trójkącik wpisać. E, popatrzmy, że e, ten okrąg opisany sobie oznaczę kolorem czerwonym i tutaj jest jego promień, e, duże R. No a e, kolorem e, zielonym oznaczę sobie okrąg wpisany i tutaj jest jego promień mały r. Zobaczcie, rzeczywiście one tworzą oczywiście całą wysokość H. No i wzorek, który już jest w karcie wzorów, no R to jest dwie trzecie wysokości, małe r to jest jedna trzecia, dlatego one też sumują się do całego, do całej wysokości. No i oczywiście można też zauważyć, że duży promień jest dwa razy większy od promienia okręgu wpisanego. Dalej w karcie wzorów nie mamy napisane, że środek okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym leży w środku przeciwprostokątnej. Bardzo ważna własność, z której często bardzo się korzysta na maturze podstawowej. Parę razy była do wykorzystania też nierówność trójkąta, w szczególności w zadaniu, gdzie bok był opisany jakimś parametrem. Tutaj mamy przykład zadania po prawej. I można skorzystać ze stosunku pól trójkątów podobnych, mając skalę podobieństwa. Też o to są zapytania. Ostatnio często są zapytania o twierdzenie o stycznej. O, czy, o czym takie twierdzenie mówię? Jeśli mamy okrąg i poprowadzimy z dowolnego punktu płaszczyzny, czyli na przykład z tego styczne do tego okręgu, to te styczne są równej długości, styczne do punktu styczności, ok?
Więc prowadzę takie styczne do punktu styczności. Oznaczę sobie ten punkt styczności tutaj i te dwa odcinki, które wyszczególniłem, są równej długości. Czyli ten jest równy temu. I o tym mówi twierdzenie o stycznej. Można go bardzo łatwo udowodnić z przystawania tych tutaj trójkącików, które roboczo na szybko narysowałem. One obie są oczywiście prostokątne, więc można, skoro mają jeden bok wspólny i są podobne, no to można z cechy K B K udowodnić, że są przystające. Dalej możemy obliczyć kąt wpisany i kąt środkowy, wiedząc, na jakiej części okręgu się opiera. I są zadania typu oblicz, jaka jest miara kąta wpisanego opartego na dwóch dziewiątych części okręgu. Wtedy te dwie dziewiąte wystarczy pomnożyć razy sto osiemdziesiąt. Dalej mamy zadania z treścią. I tu może przydać się wzór na drogę, bo często te zadania odnoszą się do pojęć fizycznych. I wzór trzydziesty trzeci analogiczny, wzór na pracę też może się przydać. Tutaj są przykłady zadań podane. Także w przykładowej maturze pojawiło się tam zadanie, gdzie można było wykorzystać wzór na przemieszczenie. I to zadanie już nie jest takie łatwe, warto sobie go przeanalizować. No i stereometria, ostatnie zagadnienie, wzór na przekątną prostopadłościanu. Jak najbardziej można, może się przydać, jeżeli weźmiemy pod uwagę szczególny prostopadłościan, czyli sześcian, taki prostopadłościan, którego wszystkie krawędzie mają długość a, no to dostaniemy oczywiście pod pierwiastkiem trzy a kwadrat. Pierwiastkując dostaniemy wzór na przekątną sześcianu a pierwiastka z trzy. Te wzory miały, miały już swoje zastosowanie na maturze. Następnie wzór na objętość i pole całkowite sześcianu. Dość oczywiste wzorki i bardzo ważne wzory trzydzieści siedem i trzydzieści osiem, których jeśli uczeń nie potrafi wyprowadzić, no to będzie mógł mieć problem z zadaniami, które często się pojawiają na maturze. Czyli jest na przykład zadanie typu yy, dla jakiego yy, ostrosłupa yy, ilość ścian yy, jest yy, powiedzmy yy, o jeden yy, mniejsza od ilości krawędzi, na przykład o jakąś ilość mniejszą od liczby krawędzi. Jeśli nie potrafimy uzależnić od siebie tych dwóch parametrów, no to wtedy nie zrobimy takiego zadania. Oczywiście te wzorki można sobie bardzo łatwo wyprowadzić, rysując parę przykładowych brył, które mają na przykład w podstawie trójkąt, czworokąt, ale jeśli ktoś nie potrafi ich wyprowadzić, no to tutaj już wyprowadzone formy podaję, których nie ma w karcie wzorów. Analogicznie do podobieństwa trójkątów, tak samo mogą być podobne bryły, każde dwa czworościany foremne są podobne, każde sześciany są podobne. No i stosunek objętości brył podobnych to jest k do trzeciej, gdzie k to jest skala podobieństwa. Może coś takiego się przydać i przydało się w jednym z zadań maturalnych. No i potem dwa już Stwierdzonka odnośnie kątów. Kąt między krawędzią boczną a ścianą to kąt pomiędzy tą krawędzią a jej rzutem na tą ścianę. O co chodzi? Pokażmy na rysunku. Jeżeli mamy do czynienia na przykład z ostrosłupem, narysujmy sobie tak na szybciutko jakiś ostrosłup trójkątny. To nie musi być oczywiście ostrosłup trójkątny, ja go tylko wybrałem tutaj do przykładu. I jest powiedziane, że kąt nachylenia krawędzi bocznej do podstawy jest jakiś tam. No to krawędź boczną, jedną z tych krawędzi sobie wyszczególniamy i trzeba ją zrzutować na podstawę, żeby ten kąt określić. Kąt pomiędzy krawędzią a podstawą to jest kąt pomiędzy tą krawędzią a jej rzutem. Rzutem tej krawędzi jest ten odcinek czerwony, więc kąt pomiędzy krawędzią a podstawą to jest ten kąt alfa. Posługując się tym samym rysunkiem, wytłumaczę wzór twierdzenie numer czterdzieści jeden. Kąt pomiędzy ścianami bocznymi to kąt pomiędzy wysokościami tych ścian. Jeśli jest dany kąt pomiędzy ścianami bocznymi, na przykład tymi, no to trzeba poprowadzić wysokości tych ścian. Ja te wysokości poprowadziłem w rzucie, dlatego oczywiście tutaj nie widać, że to jest kąt prosty, no bo to jest narysowane w rzucie. I kąt dwuścienny to jest ten kąt pomiędzy wysokościami tych ścian. To są, słuchajcie, przykłady czterdziestu jeden wzorów, twierdzeń, definicji, których nie ma w karcie wzorów. O każdego z tych twierdzeń, definicji już było zapytanie na maturze. Jeśli chcecie sobie popatrzeć na te zadanka, no to tak jak wspomniałem na początku, warto zostawić jakiś ślad, lajka u mnie na fanpage'u, bo ten plik nie będzie plikiem publicznym, tylko prywatnym i wtedy będziecie mieć za free dostęp do, do tych zadań. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję bardzo za uwagę.